Cześć, witajcie, ja jestem piteroix, to jest gra Murloc. Gra przeglądarkowa z roku 2006. Powiem wam, ta gra jest dla mnie czymś naprawdę niezwykłym, spędziłem przy niej bardzo, bardzo dużo czasu. Po prostu zakochałem się w tej grze i możecie być pewni, że pokażę wam i tą część, i dwójkę, i nie wiem, czy już może jakieś inne części wyszły kolejne, ale naprawdę gra jest niesamowita, może się jakoś zrazicie do niej, bo grafika nie jest niesamowita, jeżeli chodzi o... O właśnie. Tak wygląda gra już w rozgrywce. Tu mamy skille, których jeszcze nie mam żadnych. Tu mamy naszego murloka, Murka. To jest Don Burek normalnie, level pierwszy. I plecak. Jeżeli ktoś z was grał kiedyś w World of Warcraft, to widzi, że widać zbieżności. Okej, dobra. Może jakieś takie teraz wytłumaczenie, czemu tak długo nie było filmów. Otóż miałem egzamin gimnazjalny, dzisiaj właśnie dopiero co wróciłem z testu ostatniego z angielskiego, z rozszerzenia. Ogólnie egzamin był łatwy, ale skoro miałem te testy, to trochę się do nich pouczyłem. Przecież też w sumie mało. Nagrałem dwa materiały ze Smite'a, obydwa z zepsutą jakością audio, yo. Ogólnie tak jakoś nie miałem weny, ale teraz wracam, jakoś tak samo dzisiaj miałem nie nagrywać, ale pomyślałem, że kurde, zagrałbym sobie w Murloka, a skoro już chcę zagrać, w ogóle już dawno nie grałem w Murloka, więc mogę się gubić, więc... Dobra. A czekajcie chwilę, teraz spacja chyba. Cześć Murk! Gdzie ty byłeś? Każdy cię szukał, coś takiego. Szukaliście mnie? Dlaczego? Szef jakiś tam Bakil. Chciał z tobą rozmawiać? Mówił, że to jest ważne. O. Jesteś pewny? On szukał mnie. Szukał mnie coś takiego. That's weird. Nie wiem, co znaczy. Dobra, kij z tym. Idziemy. Co ważniejszą fabułę będę wam zgłębiał. Ale w sumie na angielskim dobrze mi poszło, ale teraz już w sumie nie chcę się. Tutaj mamy sklep. Póki co nawet mnie nie stać. Najlepszego tutaj w tej grze wprowadzili multiplayer. Ale to było zarąbiste. Pewnie już dwójka, bo jakaś trójka teraz lepiej wygląda, ale i tak nie jest źle, powiem wam. Can I help you? Nie, dzięki. Yo. Dobra, już wziąłem wejść, teraz muszę wejść tutaj. Do środka, okej. Jest. Póki co, nie wiem ile już... Oj, fuck shit. Pewnie już 3/4 osób wyłączyło film. <laughs> Z powodu pewnie grafiki albo coś takiego. Chyba że już ktoś zna to za tą grę, no to wtedy na pewno nie wyłączy, bo to jest za bardzo epicka giera. Jak ja miałem quest? Zapomniałem. Fuck, ale wrócę tam, gdzie miałem. Chociaż nie wiem, może miałem tego wilka tutaj rozwalić. Trochę jeszcze pamiętam, bo ja już grałem w tą grę może z 2 lata temu, albo 3 ostatni raz. Okej, idziemy, idziemy. Jeszcze żadnego skilla nie mam, ale mogę jakoś spróbować pójść na... O, mamy wilka. Który to jest poziom?
Nie wiem, fuck. Pierwszy, dobra. Póki co mogę mu tylko bitch slapa zrobić. A, nie, nie przegram, bo mam więcej hapsa od niego. Taki bitch slap, taki... Ach, piękny. Tylko nie wiem, właśnie, może sobie przegram, nie wiem, zaraz zobaczymy. Oby nie. Hapsa. Z tego pewnie parę odcinków wyjdzie, to pewnie nagram... Jeszcze w sumie ani razu nie nagrywałem tak, że no, na przykład robić sesję z 10 odcinków naraz i potem wrzucać. A to jest strasznie dobry pomysł w sumie, bo tak zawsze jakoś nagrywałem jeden materiał, to wrzucałem, a teraz może nagram jakieś całą po prostu grę przejdę i potem to wszystko wrzucę. I dzięki temu będzie jakaś przerwa dłuższa niż może 2 tygodnie, czy ile tam już nie nagrywałem, ale przynajmniej potem wrzucę codziennie materiał i będzie fajnie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że będzie dosyć spoko. Wolf Cup. W ogóle widzicie nawet modele tego wilka. Ojej, critical. To nawet tak samo jest właśnie w World of Warcraft. Murloc tak samo jest w WoWie, a nie wiem, czy może w WoWie go nie ma, ale na pewno jest w Warcrafcie normalnym. Więc strasznie mi się z tego powodu ta gra podobała, jak kiedyś nią grałem. Ach, kryt za 2. Mamy kopery, widzicie, wszystko to jest normalnie... O, mogę to od razu... Oj, oj, oj. O, jest. Podejmiemy teraz na sobie mieczyk. Oh yeah. Chyba miałem właśnie taki quest, żeby rozwalić tego gościa. Więc wrócimy, zobaczymy. Gra jest w przeglądarce, link możecie w opisie. Czy w sumie nadam wam w opisie, to nie jest żaden reflink albo coś w tym stylu. Albo to też nie jest jakaś gra Goblin Keeper. <laughs> Czy coś takiego. You can... Jaki ja mam quest? Mogę save'nąć grę. Empty slot. Game saved. Nice. A może to była ta już misja, żebym przez rzekę przeszedł? Nie wiem, naprawdę nie wiem. No, nie mogę. Szkoda, że nie da się escape'em kasować, znaczy wyłączyć akcji. Strasznie rozwalam przykład właśnie SKKF albo jakaś taka inna ważna... Czy taka duża osoba na YouTubie mówi włączać. Zawsze mówi włączać, nie wiem. Mówi się włączać, to jest poprawne językowo i to jest dosyć ważne, jak on przecież... SKKF na przykład jest pewnie taką, nie wiem, może wzorem dla wielu, wielu osób, takich młodszych bardzo, bardzo, bardzo. I jak oni słyszą, jak on mówi włączyć, nie wiem, czy w sumie po exit by się przydało może, tak nie mogę teraz wejść, to po co ja mam do niego przyjść? Lol. A może musiałem parę takich wilków? Kurde, nie wiem, fuck, teraz muszę iść i iść i iść. Może jakieś też cięcia w materiale zrobię, jak będę miał ochotę, a pewnie nie będę miał, hehe. No tam jakiś koleś z tyłu biegnie.
Ogólnie grę parę razy przeszedłem, ale potem jest coś takiego, taka arena. To już wtedy używam kodów na przykład na jakieś bronie lepsze albo zhakowaną wersję już grałem, że ma się jakiś tam tysięczny level, coś w tym stylu. No, żeby to przejść, ale i tak w sumie ci przeciwnicy na tej arenie, oni są pod nasz level robieni, więc w sumie i tak to niewiele zmienia, chociaż jak się jest magiem na najwyższym poziomie, to ma się taki czar, który stunuje i właśnie dzięki temu czarowi? Dzięki temu spellowi, <laughs> ha, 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 angielski jest coraz łatwiejszy, 6-9, yo. Dzięki temu spellowi można stunować przeciwnika i go spokojnie atakować. I strasznie zaraz ciszę, strasznie mnie irytuje głośność gry, ale jest najciszej, jak się tylko da. O, nie wziąłem lotu chyba. Fuck. Aha, właśnie na to miałem samym questa. Fuck. Dobra, idziemy dalej expić. Exp się musi zgadzać. O, trzeci level. Jesteśmy po egzaminach gimnazjalnych. To ojojoj, chyba przegram ten mecz. Pojedynek, znaczy pojedynek. No, raczej tak. Ojojoj. No, raci. <laughs> Wracamy do pierwszego miejsca. O, jest tutaj wilk. Wolf. No, pierwszy level, świetnie. I tak póki co wygląda gra na samym początku. Póki co jeszcze żadnej fabuły nie ma, ale fabuła dojdzie z czasem. Ogólnie chcę mieć tę grę na swoim kanale, bo to jest dla mnie naprawdę niesamowita gra. Jeżeli chodzi o, nie wiem, wspomnienia, w ogóle takie, no nie wiem, jak powiedzieć, to sentymentalnie. A mój brat niedźwiedź też się będzie pojawiał, jak będę miał ochotę w niego grać. Póki co nagram odcinek 1. I mam ochotę niby, nagram na drugi, ale znowu coś się zepsuło. Mamy jakiegoś tutaj armorka. A go nałożę. Jeden armora, 3. No i nice. O to chodzi, o to właśnie chodzi. Nie wiem, na czym polegał ten quest, ale nie wiem, po XP może do pierwszego levela, znaczy do drugiego levela i potem się zobaczymy, co będzie trzeba zrobić. Ale dalej mi ten wilk po 5 wchodzi. Chociaż mam ten armor niby lepszy. A po 3. No zależy, jak to właśnie wygląda. Póki co tu mamy punkty energii, a potem może to będzie mana albo właśnie punkty energii, jeżeli będziemy wojownikiem. Nie pamiętam już, więc zaraz obydwoje. Zaraz się wszyscy przekonamy, i wy, i ja, bo sam nie jestem pewien, jak to wszystko wygląda teraz. Okej. Nice. Level up, continue. No nie wiem, mi się wydaje, że już no jeszcze jednego można wilka rozwalić, żeby na 100% wiadomo było, o co chodzi.
Tak zawsze się ekspiło tutaj w tej grze, jeszcze nawet pamiętam już. Okej, atak. 1, 2, 3. Tyle lat nie było Polski na mapach. Yo, Gimbazjon zostanie w mojej pamięci do końca świata. Ale nie, ogólnie gimnazjalny egzamin był bardzo prosty. Wyniki, chyba już wiem, jakie będę miał, ale nie mam nawet co mówić. Wysokie, bo powiem tak, o, nie są złe. Jestem zadowolony, myślałem, że jest teraz trudniejszy egzamin niż był. Ale ogólnie był banalny, szczególnie matematyka była banalna. Angielski też był prosty, no wszystko. Najgorzej może poszedł mi polski, bo strasznie charakterystykę zepsułem z własnej głupoty. Nie jestem zły na siebie, ale tak ogólnie to wystarczy do tej szkoły, do której zamierzam iść, więc jest fajnie. No co ty chcesz? No nie no, co ty chcesz? 10! Co? Powaliło go. Przez to... I to jest błąd tej gry, który teraz właśnie zauważam. Za duża monotonność, bo teraz muszę na przykład na tych wilkach głupich expić i muszę mu 10 takich mięs przynieść. Czy to jest za dużo, żeby tak, nie wiem, żeby się nie nudziło. Bo teraz muszę tylko klikać i tyle. I tyle mojej tutaj ingerencji w rozgrywkę. Nie mogę na przykład, nie wiem, nukować tego, co on ma mi zrobić. Nie mogę już się poruszać teraz, tylko po prostu klikam w atak i albo wygrywam, albo przegrywam. Potem będę miał do wyboru jeszcze skille i spele. Bo skille, no to skille to... Oj. Prawym kliknąłem. Uuu, 4, a nie, to mu uniosą. Fuck. To już miałem takie samo, okej. Jeszcze 5. Możliwe, że porobię cięcia. Może porobię cięcia, że jak tutaj będzie teraz... Nie wiem, właśnie... Nie, kurde, nie wiem, jak to zrobić, bo mogę zrobić cięcia, jak tutaj te wilki expie, żeby na przykład, że a muszę 10 tych wziąć, no to zetnę i w końcu powiem, że mam te 10 mięsa. No nie wiem. Już to zapomniałem, czy to było 10 czy 20 mięsa, aha, 10. Kurde, no nie wiem, czy to ściąć, czy nie. Pewnie zetnę raczej. Żeby wasz czas zaoszczędzić i utrzymać przy oglądaniu, bo tak to wiadomo, że to jest trochę nudne. Ale nie wiem, ta gra jest naprawdę dla mnie, nie wiem, ja teraz gram i tak naprawdę jestem niesamowicie szczęśliwy, że mogę to odpalić, chociaż to jest tak naprawdę, no co to jest, to tylko takie nawet banalna rozgrywka i nic więcej, ale naprawdę to jest dla mnie coś niesamowitego.
A gra też nie jest taka jakaś długa, więc szybko się przejdzie. Critical wszedł mu, temu wilkowi. O, mam jakiś armorek, dwa, ale jest słabszy niż mój, to słabo. Jeszcze trzy. Faktycznie jakąś ścinkę zrobię, nie wiem, zobaczę jeszcze. A pewnie nie będę miał. O, super. Nie będzie mi się pewnie chciało i będę tak teraz gadał, że zetnę i nie zetnę i tak. I wyjdzie głupio strasznie. Też muszę z jakimiś let's playerami innymi się zgadać i coś razem ponagrywać, bo zawsze razem jest bardziej raźnie. Póki co mam taką może jedną propozycję znaczy mam propozycję od paru osób nagrywania wspólnych serii, ale jakoś powiem wam, te osoby, nie wiem, jakoś nie przemawiały do mnie, nagrywanie z nimi. Ale jest jedna osoba, z którą może chętnie bym coś nagrał, ale póki co nie wiemy nawet, co byśmy mogli nagrać wspólnie. Można powiedzieć dwie różne inne branże całkowicie, jeżeli chodzi o granie, bo w sumie ja nie jestem w ogóle żadną branżą, ja tak naprawdę taką amatorkę robię, że to jest bajka. A ta druga osoba podchodzi bardziej profesjonalnie i ma tak obraną taką jedną gierkę, którą nagrywa, nie takie jak ja, że tylko wszystkie gry i tak naprawdę żadnej jeszcze nie skończyłem, więc to jest takie trochę bez sensu nagrywanie, co teraz robię, bo często ludzie na przykład subskrybują dla jakiejś gry, żeby zobaczyć, jak ta osoba przechodzi. A jak ja nie przechodzę żadnej gry, no to w sumie co, no to też żadnych widzów mi to nie przyciąga na kanał, bo nie mają tak naprawdę co oglądać, bo na moim kanale nie mają czegoś takiego, że są pewni, że teraz i że na przykład w ten dzień będzie ta gra, w ten dzień tamta i tamta. Nie mają pewności, że akurat ta gra będzie dokończona, tylko że tak naprawdę dzisiaj jest Murloc, jutro nie będzie, nic nie będzie i 2 tygodnie znowu przerwy i tak naprawdę taka trochę kaszanka, ale coraz więcej tym wilkom bijemy z levelu na level. Też w sumie z jedną osobą, która jest na maksie profesjonalna, taka dosyć sławna, mam takie dosyć dobre kontakty, żeby coś zaczął nagrywać, ale to jeszcze daleka droga do tego według mnie. Ale nie jest całkowicie wykluczona opcja. To by było dosyć fajne nagrywanie z taką osobą, dosyć sławną. Okej, spacja. Nareszcie. Uff. Okej, masz to, to dobrze. Now take the sack of meat to catch in.
Na zachód musimy teraz pójść. To wiem, co będziemy teraz musieli robić. Teraz czekaj, zobaczcie tylko. No, poczekajcie chwilę, teraz zobaczę. Aha, jeszcze 5 minut można nagrywać mniej więcej. Właśnie zacząłem, jak był ten test gimnazjalny, zacząłem się strasznie jąkać, jeszcze bardziej niż zwykle. Nawet już po teście, nie stresując się nic, że tak trochę się jąkałem strasznie. W sumie mogłem cały czas patrzeć na licznik czasu. Meat needs cooking, tu. No fajne takie, wow, uuu, wow, coś takiego, fajne to jest. Co on chciał? O, dobra, wiem, chyba chodzi o... Oj, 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 oj. Shit. 16:19, ja zapiszę sobie. 16:16 minuta. Ale jestem normalnie ten, chytry. Będę mógł teraz spokojnie do tego momentu wejść i... Co ja miałem zrobić? Kurde, chyba miałem to kupić. 1, 3. A dobra, kupię to. I to. I tyle. Dziękuję panu. Bardzo serdecznie za uwagę. Lepsze. No tego w ogóle nie miałem. Dobra, a może mu sprzedam wszystkie rzeczy jakieś gówniane? I hajs się zgadza, proszę państwa. Nie wiem, czy taki był quest, nie czytałem za bardzo, to jest trochę głupie. Nie, nie był taki quest. Ale mam przynajmniej jakieś lepsze itemy. Sells his wares at eastern edge of the forest. Aha, dobra. To na wschodzie lasu. Jeżeli nie wiem, ten, to ojej, muszę teraz przejść przez te wszystkie wilki i dojść do jakiegoś kacina, czy coś takiego. Idziemy. Szkoda, że nie da się sprintować w tej grze, jak się da, to jestem głupi. I przez tyle godzin grania tego nie ogarnąłem, ale okej. Spoko luz. Idziemy. A dobra, nie chcę się z wami bawić. Haha, najlepszy trik na świecie. O, dobrze, okej, nikogo nie ma. Idziemy. Teraz to dalsze rejony. Nice. Tutaj trzeba będzie dynamitem to wywalić. Jeszcze nadpamiętam. Krakow the Salesman. Pomocy. Dobra, to będzie jakiś boss. Czwarty level. Furious the Furious. Coś takiego, nie, nie. Feronius. A, Feronius of Ferocious. Aha, okej. O, ja to przegram przecież.
O, da fuck. Nie, dobra. A, fuck. Nie, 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 nie. Dobra, wiecie co? Dobra, przegram ten pojedynek, to tak sromotny. Oj, oj. Do tego trzeba będzie jeszcze doekspić sobie. Ale to już zrobię po odcinku, teraz przegramy i to niesamowicie. Z Feroniusem de Ferociusem. Bo to właśnie o to chodziło, żeby trochę przykoksić, ale to było trochę nudne, żeby tak ekspić na nagraniu, więc... O, 16, nice. Ale i tak. Jakbym miał jakiś spell, to bym mógł go stunować na przykład i by było fajnie, a tak to jest niestety słabo. Bo nie dość, że więcej damage'a, to jeszcze... Damage'a, to jeszcze... No więcej zdrowia i to niesamowicie. Dobra, on nas teraz zabija już. Okej, padamy jak... No, ogarnijcie, no przecież to jest to samo. Idealnie to samo, co było w Warcrafcie. To jest niesamowite. Dobra, wiecie co? Mamy 19 minut 40 sekund. Mam nadzieję, materiał mi się podobał. Wracam już po jakiejś przerwie i w ogóle dziękuję wam strasznie za tych 500 widzów. Nagram specjal, jak tylko będę miał okazję na to. Już niedługo będę miał, będzie weekend, majówka i w ogóle. Trzymajcie się, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Hej!